Co za czasy. Drugi dzień egzaminów wstępnych na naszą uczelnię i żadnego kandydata.
No. A ty, Stefan, pamiętasz, jak mieliśmy dwudziestu kandydatów na jedno miejsce?
No, te czasy na pewno nie powrócą. Jak tak dalej pójdzie, będę musiał zamknąć ten wydział.
Co ty w ogóle mówisz?
Sieć! Pewnie sprzątaczka.
Siema!
Witamy bardzo serdecznie na Wydziale Geografii. Ja jestem lektorem tej uczelni, a to jest pan dziekan.
A ja jestem może przyszłym studentem tej geografii.
Ach, no tak, gdzież moje maniery? A może malinkę?
Nie, nie, nie.
Witamy ser- bardzo serdecznie. Napije się pan czegoś? Kawka? Herbatka? A może zupka chmielna?
To ja tą zupkę chmielną poproszę.
Oczywiście, tylko i wyłącznie zimna.
Słucham panów. Co możecie mi zaproponować?
Proszę pana, przede wszystkim jesteśmy najstarszą uczelnią w tym kraju i posiadamy bogate doświadczenie w kształceniu młodzieży.
Ależ panie dziekanie, to są banały. Przejdźmy do konkretów. Innowacyjny indeks. Tylko w naszym indeksie na samym środku znajduje się rozkładówka z piękną panią.
Ło, fajnie.
Dodam jeszcze, że to pani z dziekanatu.
Ho, ho, to aż miło będzie zaliczać. A macie tak jak na Uniwersytecie Medycznym, że z rana po imprezie podłączacie darmowe kroplówki?
Nie. Ale za to jako jedyna uczelnia w Polsce wprowadziliśmy specjalny program Ekacus.
Tak, w skrócie, ile ma pan rano na zajęciach promili, taka będzie ocena z przedmiotu.
No wiecie, ale o średnią trzy zero to będzie ciężko.
A powiem panu, że i piątki się zdarzały.
Ho, ho, to jacyś kujoni.
Wymiana z Rosji.
Kurna, ile to trzeba wychlać?
Młody człowieku, to jest wyższa uczelnia i czegoś do jasnej cholery od was wymagać musimy, tak?
Kolego, kolego, ty się chyba zapominasz, kim ja jestem.
Ej, Zbyszek, rzeczywiście się zapomniałeś.
Ty, w ogóle jak tyś się ubrał na egzamin?
No, mówiłem ci, a ty co?
O co ci chodzi?
Jak o co mi chodzi? Pan reproduktor mógł się ubrać. Założył czarną sukienkę, futro z geparda. O, przepraszam.
Albinosa?
Na głowie pudełko po popcornie. Ja od swojej lożki pożyczyłem gietry, sukienkę, buciki, lusterko, a ty co?
Młody człowieku, to chyba nie jest najważniejsze. Czy ja mogę zobaczyć twoje świadectwo maturalne?
Panie semaforze, proszę uspokoić kolegę, bo się pożegnamy.
Zbyszek, siadaj!
Mam nadzieję, że ten koleś nie będzie mnie uczył.
Ale rzeczywiście, że nie będzie.
Jak to nie będę? Ja jestem dziekanem i zawsze mam te pierwsze cholerne roczniki.
Do widzenia.
Spokojnie, spokojnie, nie będzie, bo ten pan to już nie pracuje.
<laughs>
Jak to nie pracuję? Ja pracuję tu już przecież od dwudziestu lat. Mm, nie rozumiem.
Zbyszek, czego ty nie rozumiesz? Nie podobasz się panu? Won z uczelni!
Ale Stefan, ja jestem przecież chrzestnym twojego syna.
A won mi stąd!
To co, żółwik?
Śledzik, a może jeszcze piwka?
No, bardzo chętnie.
Oczywiście, już podaję.
Panie semaforze, oblał mi pan buta.
O Jezus, nic się nie stało. I już wycieramy.
Boże święty.
Młody człowieku, młody człowieku, ja bardzo pana przepraszam, bardzo. No, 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 poniosło mnie, no. Wybaczy mi pan.
No i Zbyszek, nie kompromituj się. Miej chociaż odrobinę godności.
No ale panie segregatorze, w sumie przeprosił.
To co, zostawiamy?
Niech zostanie, może się zmieni.
Witamy na pokładzie.
Fajne jesteście chłopaki, mogę u was studiować. To co, mam coś podpisać, może jakiś egzamin?
No, kolego, egzaminu to my nie ominiemy.
No wiem, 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 tylko wiesz, żeby nie był za trudny.
No, Zbyszek, daj mu łapę, przyglądam się tobie.
Proszę opisać Polskę pod względem administracyjnym.
Co ty powiedziałeś?
Ale spokojnie, e, proszę coś powiedzieć o mapie, o miastach, o ludziach, no cokolwiek. Tam jest mapa.
A, ta kolorowa kartka?
Tak.
A, to łatwe. Miałem niegdyś dwóch kolegów, dwóch Tomaszów Mazowieckich. Chodzę sobie kiedyś na disco, patrzę, a tam same babice. Jedna piła, druga spała, po prostu kobylin. Ktoś nagle na parkiecie krzyczy: graj Ewo, graj Ewo, a to grał Ricky Martin.
Tak, tak, ja mam dziadka z ryk. Dobry jest, dobry.
Nagle przy barze siedziała taka smutna Helga, Niemka. Taka po solarium, opalenica. No i pod pachami bobrowniki. I nie tańczyła.
Dlaczego? Bo nie miała goleniów?
<laughs> Tak, tak. Tomaszów był patriotą i mówi do mnie: stary, co ja ci powiem, poratuję cię radą. Nie liż cyców Niemce, Trójmiasto, takie kombo. Nagle na tą dyskotekę weszła taka nowa ruda. Taka nie przy kości, nie przysłucha, generalnie chęciny były.
Potem sobie myślę, czy ona jest... Nie, stary, przemyśl to, bo to, to nie tak hop do przodu. Czy ona jest ciebie warta? To takie długie miasto tutaj, o, tak, o. No i podchodzę do tej rudej i mówię, skąd ty jesteś? Z Krakowa? A ona do mnie, <laughs> Kędzierzyn Koźle. Ja mówię, no to szybko mi do siebie numer pisz. A ona, no ale kup mi drinka. Ja mówię, a co to kurna, Mikołajki? No ale poszedłem, przychodzę i mówię, masz, Nowy Sącz. Zwilżyła ustka, drink był zimny, stanęły jej sudety.
E, ma pan mocną czwórkę.
Cztery, ja powalczę o pięć.
Ambitny, dobrze wróży.
Mm, tak, tak, dobrze, dobrze.
No i na tą dyskotekę przyszedł tej rudej chłopak ze swoim kolegą. Takie dwa karkonosze. No i ruda od razu poszła do niego i, i na mnie skarżysko. Zanim się obejrzałem, jej chłopak stoi ze swoim kolegą nade mną i takie, chyba byli Anglikami, takie surprise! Ja się odwracam, a oni mnie rypin, rypin, puck! Rzucili o ziemię i mówią takim tonem Leszno. Nisko. No to ja pojechałem do medyka i dostałem ustrzyki.
Chyba zastrzyki.
A to na mapie źle napisali.
Witamy. Takich ludzi jak pan potrzebujemy.
Wiesz co?
Dziękuję.
Daj mu już ten indeks. A ja się zatrudnię na kasie w Biedronce.
Proszę bardzo, ale widziałem, że lekki stresik chyba był.
Dziękuję. O Jezus, taki stres, aż se muszę zajarać.
Pan pali?
No pewnie.
To świetnie się składa. Zapraszamy do nowo otwartej palarni.
Gdzie?
Tam na parterze jest wersalka i ława i darm- darmowe malborki.
O. Ha, ha, ha.